Siema, tutaj Surbax. W dzisiejszym odcinku przygotowałem 5 najładniejszych, a zarazem tanich skinów do AK-47. Są to oczywiście moje wybory, więc nie każdy może się z nimi zgadzać. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Jako pierwszego wybrałem AK-47 Barakowa Purpura. W stanie po testach bojowych kosztuje on jedynie 6 zł, także każdy może pozwolić sobie na taki zakup, ponieważ często po meczach wypada jakaś skrzynka lub skin, więc prędzej czy później nazbiera się to 6 zł. Kolejnym skinem w moim zestawieniu jest AK-47 elitarny po testach bojowych. Myślę, że każdy gracz CSGO powinien znać tego skina, bo jest już z nami przez bardzo długi czas CSGO. Jego koszt to zaledwie 8 zł, więc bardzo mało jak za tak ładnego skina. Miałem przyjemność grać nim i to niejednokrotnie i grało się bardzo przyjemnie. Następnym skinem jest AK-47 Szmaragdowe Pręgi. Jest on przetestowany w boju. Na tym skinie znajdziecie szmaragdowe pręgi, tak jak wskazuje na to jego nazwa. Mimo że nie ma on wielu detali, to moim zdaniem jest ładny ze względu na to, że jest w trochę innych kolorach niż klasyczny kałach. Zapłacimy za niego jedynie 10 zł na rynku Steam. Czwartym skinem jest AK-47 Ratrot po ciężkich walkach. Był wypuszczony w czasie operacji Shattered Web. Obecnie kosztuje 15 zł na rynku Steam. Jest pokryty rdzą, co dodaje stylu temu skinowi. Ostatnim skinem na mojej liście jest AK-47 Kartel po testach bojowych. Na pierwszy rzut oka jest to kałach zwykły, taki jak mamy defaultowy w grze, ale jednak jeśli się przyjrzymy dokładniej, to ma on na sobie wygrawerowane rysunki szkieletów, kwiatów i węży. Jego koszt to 25 zł. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem oraz wbijajcie na Discorda. Ja się z wami żegnam. Siema!